Dobry. Dzień dobry wszystkim. Co? O, przepraszam. Gdzie tu się halo? Dzień dobry, ja bym chciał się zapisać na kręgle. Ja bym chciał się zapisać na kręgle, taka jedna partyjka. Tak, sam jestem.
Press the start button on the scoreboard to play.
Cicho bądź. Dobrze. To ja sobie zaraz zacznę. Dobra. Dziękuję. Dobra, usiądę sobie, zostawię sobie gdzieś tu na stoliku. Pięknie. Dobra. Co wy tu jeszcze macie? O. Co jest?
Game on!
Dobra, chciałem jeszcze porzucać tutaj. Ale na super skina, co? Ale jedno znikło. Może gdzieś wpadło po prostu. Nie, pojawiło. Dobra. Co wy tu jeszcze macie? Są rzutki. Jak nie ma rzutek, no o, są. To działa? Nie działa. Nie. Ej, czekaj, tam bilard jest. Zaraz zacznę. To czas jakiś leci? Ale leci w przód, więc mam nieskończoność czasu. A gdzie są bile? A bile? A. Ja bym chciał bile. No dobra. Kto jest mistrzem? 9.
Przepraszam. Magicznie się pojawiają. Nic nie wzięliście. I nawet nie piszcie komentarza, że źle rzucam. To się nazywają rzuty. Po pierwsze to wy się nie znacie na grze, a nie ja. Ja bardzo dobrze rzucam. Nie no, nie najgorzej. I proszę. I proszę. Proszę o punkt. Jak nie ma punkta? Może to kreska, nie wiem. Się tak znam jak wy. Czyli w ogóle. <laughs> To ten. Jak? Dobra, może taktyką jest to. Dobra, spróbujemy. Proszę. A nie mogę, chciałem się wysłanić. I to w sumie... Jak faul! O Boże, ta gra jest tak realistyczna. 26 punktów. No naprawdę najgorsze kręgle, na jakich byłem. No, co jest? Przestań mnie gro denerwować. I tak. Tamta leci dalej. 26 punktów. Kto jest tu mistrzem? Boże, tamta dalej leci. No to ten. Dobra, weźmy tą czerwoną. Ta czerwona będzie szczęśliwa, zobaczycie. Wy jeszcze nie wiecie, że ta czerwona będzie szczęśliwa. To nie była czerwona, tak? Tak nie znacie się. Dobrze.
Koniec tego. Idź mi z tym. Czekajcie, właśnie, muszę sobie fotę cyknąć. Jakąś dobra ta fota musi być, no bo... Co to ja tak... O! Idealna fota. Dobra. No. I co? Można wydrukować? Co wy gadacie? Dobra, zaraz. No dobra, chciałem zapłacić. Ale kozackie. Ale co ja chcę więcej? To zniknie? Dobra. Co teraz? Nie, tak można... Znaczy, wiem, że pewnie nie w nieskończoność, ale... I to się nazywa klasa. Dobra, teraz jedzonka. To się nazywa klasa. Ale zobaczcie, jakiego wąsa ostatnio zapuściłem. Super. Dobrze. Oj, oj, oj. Pięknie. Ło, widzieliście to? Ej, battle flipy? Dobra. Czekajcie. Ej, idźmy tym zagrać w kręgle. O, to będzie super pomysł.
No nic, gdzie ja zostawiłem tą te picie? Halo, proszę mi. Macie w skrzynkach, mogę... Co jest z tym butem? Czy jest jakiś but leży? Dobra. Co? Ja nie... Jak ja wysoki jestem. Ja nie wiedziałem, że aż tak. No co jest? O Boże, co ja robię? Nie pij teraz. Ech. Do stolika. Spokojnie, zaraz dokończę grę w kręgle. Tylko na początku bym chciał się trochę napić. Ale wiecie, co jest najlepsze? Że wiem, ile ten odcinek ma. Dzięki temu, że tam jest licznik. Dobra. Dokończmy tą beznadziejną grę w kręgle. Oj. Jak? Teraz dobrze? Spokojnie. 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 No, no, no. Co jest? Dobrze. Czego? Proszę, no. Koniec tego. O. Zaczepiłem łóżko, naprawdę. No i przez to przegrałem, no. To nie tak, że nie umiem grać. Dlaczego? Bo co? Bo tamta piłka jeszcze leciała? Niebieska jest szczęśliwa.
Jak? Jak? Proszę.
Game over.
Dobra. Powiem tak. I co, nic. Nie polecam. Ale te zdjęcia dalej tu zostały. Nie no. To idzie na odcinek. Na miniaturkę odcinka.
Ready to start.
Nie polecam tego. Nie polecam. Dlaczego tej pizzy nie mogę wziąć? Nie będę kupował. Dobra, nie polecam. Ile minut? Nie wiem, dobra. Do widzenia.